Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie super mega hiper deckiem e, potworów, który jest nie do pokonania, jak zresztą każda talia, którą nagrywam na tym kanale. E, a będzie to talia z tą, która wie, czyli kartą, którą uważam, że jest słaba. E, no ale żeby nie było, nagrajmy odcinek, w którym ta karta się znajduje, żeby mieć czyste sumienie, tak, że legendy z dodatku zostały ograne. Na czym polega talia? Talia polega na tym, że mamy pokrzepienia, mamy świnki oczywiście, a, czyli uczennice wiedźmy. No i chcemy tą, która wie, zagrać w rundzie pierwszej, tak żeby przeszła na rundę drugą i potem jeszcze na rundę trzecią najlepiej. E, więc no, musimy osiągnąć dwadzieścia pięć punktów, raczej nie ma z tym problemu. E, gorzej jeśli chodzi o relikty, bo tych reliktów no, niby są, jest dużo, ale nie aż tak dużo. To są te uczennice wiedźmy, Genkan, e, trio wiedźm, jest szczurołapka, jest klucznik, który się przydaje do oczyszczania, no i ta, która wie, tak. E, mamy Oneiromancję, żeby ją wyciągać, mamy też Krzyż Alzura, żeby ją wyciągać, bo no, w sytuacji, kiedy nie mamy tej karty w rundzie pierwszej, no to cały deck w zasadzie siada. Także chcemy mieć zawsze możliwość wyciągnięcia. Poza tym trochę opcji kontrolnych, no jest to Sirocco, jest ten strzał, powiedzmy z szepciuchy, jest jakiś Doregarej, tak żeby nie było sytuacji, <laughs> że nie mamy totalnie odpowiedzi na zagrania przeciwnika. Bardzo fajnie jest też, kiedy kuchtę dobieramy w rundzie pierwszej, tak? No bo chcemy od kuchty zacząć po to, żeby te pozostałe wiedźmy, czyli Prządka i Szepciucha, no były lepsze. Bo na pochłanianiach nam nie zależy, a na obrażeniach i wzmocnieniach nam jak najbardziej zależy. E, Dobrze, no tak wygląda talia, tak? No są te pokrzepienia. Genkaena chcemy oczywiście zagrać pomiędzy dwoma reliktami, po to, żeby później mieć jeszcze gula dziesięć za pięć. To jest, myślę, fajne zagranie. No zobaczymy, tak? No tutaj też dużo zależy od tego, co przeciwnik ma, no bo nie oszukujmy się, ale no potwory nie dysponują aktualnie największą liczbą punktów. No ale próbujemy tym, co mamy. Karantir oczywiście po to, żeby kopiować kościeja, jakby się ktoś nie domyślił. Eee, dobra, no co? Przejdźmy do grania. Link do talii w opisie. Dobrze, a naszym pierwszym przeciwnikiem w tym odcinku będzie Moc Natury, czyli jakiś mirror meczyk. Prawdopodobnie nie dokładnie taka sama wersja, ale niestety zaczynamy. Jeśli zaczynamy, jest o wiele gorzej, bo bardzo ciężko jest zrzucić tą, która wie. Eee, także bardzo nie lubię grać na Blue Coinie tą, tą talią. Tracimy naprawdę dużo. Eee, Dwie larwy wydaje mi się za dużo, bo gramy jedynkę, dwójkę, a potem już nie chcemy grać kolejnej dwójki. Także jedna larwa out. A, wydaje się, że południcę też wymienimy. Jed-, może nawet dwie. A, hmm.
E, myślę, że jedną zostawię. Będzie w porządku. No i polecimy, tak. Rozstawiamy nasze pokrzepienia, gramy do przodu, ponieważ chcemy sabat osiągnąć jak najszybciej, a przez to, że gramy magiczną lampę, no ta magiczna lampa zawsze jest z przodu. Więc my również gramy do przodu, no bo nie chcemy tych pięciu punktów marnować. I zobaczymy, jak to pójdzie. Chciałbym, żeby chociaż w jednej grze w tym odcinku nasza trzynastka przeżyła. Byłoby bardzo miło. W zasadzie mogłem kliknąć lampę od razu, żeby zablokować mu dominację, ale zapomniałem. Także delikatny błąd. Ale już trudno. Teraz już chyba nie ma sensu klikać. To dominacja już teraz nie ma znaczenia. No i widzimy, na razie mamy osiem punktów, no ale zaraz będziemy się rozkręcać. Tak, dogramy sobie południcę, dogramy sobie uczennicę wiedźmy, już powinien wtedy sabat być. Albo nawet dogramy kuchtę zamiast południcy. Tak, bo to będzie sześć plus cztery, dziesięć. O, tak, i potem świnka już będzie miała sabat. Natomiast zaletą bycia na Blue Coinie jest to, że właśnie łatwiej jest nam osiągnąć te dwadzieścia pięć punktów wymagane, a w zasadzie dwadzieścia jeden. Bo pamiętajmy, że uczennica sama siebie też wlicza. A tu widzimy, że przeciwnik jakoś inaczej kombinuje Archespor. A może gra Archespora po to, żeby kuchtą zjadać. Też tak może być. No właśnie. A udało mu się dobrać ładnie. Jeszcze płotka mu wyskakuje. Przeciwnik tutaj naprawdę solidne tempo. Ale my gramy w ten sposób.
Są wbrew pozorom czyściutkie. Do chaty błota nie naniosą.
Nawet w zasadzie nie musimy tej lampy klikać, ale klikniemy. Uczennica wiedźmy już się rozkręca. Pamiętajmy też, żeby relikty stawiać obok siebie, bo to się przydaje pod gen Kaena. I przeciwnik spasował. Hmm. Okej. Okay. No to <laughs> no my też musimy, tak? No nie ma sensu grać dalej. A to znaczy, że to dziwne, bo nie rzucił już swojej, tej, która wie. Ciekawe. No to chyba odpuszczać nie będziemy, myślę. Natomiast Bruksy chyba nie chcę. Pytanie, od czego ja w ogóle zacznę? Od tej, która wie? Tak po prostu? Wiadomo, że potrzebny jest sabat, tak? No w sensie nie mogę wrzucić jej i spasować. Eee, Okej, no Bruksa tak czy siak się dobrała. Szkoda, że nie ma larw albo larw... Znaczy nekerów albo larw Endriagi. Ani też onej romancji nie dobrałem, co jest smutne.
Ale zobaczymy. Więc niech będzie. Na początek ona.
Jestem starsza niż najstarsze drzewa, starsza niż sam człowiek.
I będziemy próbować osiągnąć sabat, ale jak widać przeciwnik rzuca Sirocco. Co oznacza, że raczej tego nie osiągniemy. To w takim razie, czy my nie chcemy tego spasować? Hmm. Pasujmy. Idźmy na długą rundę. A, i będzie pojedynek na kościeja. Będzie pojedynek na kościeja. Przeciwnik rzuca larwy. Wow. To jest dosyć duże poświęcenie, powiedziałbym. Trochę nie rozumiem dlaczego. Dlaczego tak zdecydował przeciwnik. Ale nie mój problem. No tutaj będzie pojedynek na to, kto lepiej się pokrzepi. Klucznik może się przydać jako oczyszczenie. No potrzebujemy Karantira. Serio? Ani Oneiromancji, ani Karantira? Really? <laughs> Czemu ja mam takiego pecha? Ale dobra, to z jednym kościejem będziemy musieli sobie poradzić. Jeden musi wystarczyć. Przeciwnik też będzie miał jednego, bo do Regary. A nie, w sumie mam do Regaria i Sirocco na jego kościeja. A też smutne jest to, że drugich larw nie dobrałem. Eee. Dobra. Zobaczymy. Może się uda. Mamy wiedźmy. To jest na pewno dobra informacja. Przeciwnik gra obrońcę, ale obrońca nam nie przeszkadza, bo mamy klucznika na tę okazję. Także hop. I klucznik swoje już zrobił. Klucznik swoje zrobił. Okej. Okay. szesnaście. Czy my chcemy szczurołapkę już? Myślę, że tak.
Chodź.
Wiadomo, że sabatu nie ma, a ta szczurołapka będzie rosnąć, tak, od reliktów. Więc myślę, że jest tutaj jak najbardziej dobrym pomysłem.
W następnej turze już możemy dograć uczennicę wiedźmy. Możemy? Nie, nie możemy. A nie, możemy, bo to się wzmocni, to się wzmocni, ok. Czyli jeśli przeciwnik nie zada obrażeń, to uczennica wiedźmy wchodzi już. W ogóle dziwne, że on nie stakuje rzędu. Pod sabat. Znaczy no teoretycznie ma dwadzieścia, więc tak już dosyć dużo, no ale nie może dograć uczennicy. Ciekawe. Kości też adrenalina cztery. Rzucimy go w pierwszej możliwej sytuacji, jaka będzie dostępna. U, wiedźma. W takim razie niestety nie wchodzi. Niestety nie wchodzi jeszcze sabat. Um, wydaje mi się, że zagram w ten sposób. E, Ponieważ to przygotowuje strzał za sześć na wrogą uczennicę wiedźmy, a zależy mi na tym, żeby ją usunąć od razu. Mhm. Właśnie, ona się pojawia, tak jak widzimy. I od razu znika. Tak, no i teraz chciałoby się Kościeja, chciałoby się też uczennicę wiedźmy jak najszybciej. Ale myślę, że Kościej będzie miał pierwszeństwo. Tylko problem jest taki, że przeciwnik swojego Kościeja jako pierwszy wystawia. I on dobrał combo. Eee, chyba przegramy przez to niestety.
Świat jest w równowadze.
Bo musimy, bo przeciwnik pierwszy się rozstawia. Ja tutaj nie bardzo mogę cokolwiek z tym zrobić. No właśnie. Jak widać. O, ale to też trochę szkoda, że ja swojego Karantira nie mam. No trudno. Zobaczymy, bo może on nie ma odpowiedzi i wtedy jeszcze, jak teraz zagram Kościeja z mocą natury, może coś z tego wyjdzie? A on w ogóle oczyścił. A, a to chyba po grze niestety. Przeciwnik lepszy. A chyba popełniłem błąd, znaczy popełniłem błąd, no przeciwnik na samym starcie miał dużą przewagę, bo wygrał coina. A, i ja w sumie no nie miałem innych możliwości gry. Liczyłem, że ta, która wie, może ustoi, no ale nie ustała.
Wiedźmuchą to za pan brat.
No jak widać, no tutaj sporo nam niestety zabraknie. Przeciwnik jeszcze ma palenie. Także no niestety pierwsza gierka nieudana, ale może w drugiej pójdzie nam lepiej. Bo brakło czternastu. Mamy naszego drugiego przeciwnika, a będzie to Nilfgaard.
Północ się pokorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
I tym razem przeciwnik zaczyna, także jest szansa, że po tym jak przeciwnik spasuje, to dorzucimy tą, która wie i jakoś to będzie. Natomiast to jest Nilfgaard, tak? <laughs> Więc no będzie mega ciężko. Nekker dostanie też strzała od mistrza Plag. A i tak go zostawię. O, nawet mam dwa Nekkery. A tak szczerze wam powiem, że ta talia no, najmocniejsza nie jest. Szczerze, no nie widzę matchupów, w których ta talia byłaby dobra. Ale no spróbujemy powalczyć, tak? Przeciwnik zaczyna od e, Nauziki. I to nawet tempa nie będziemy mieć. <laughs> Co zabawne. Nie będziemy mieć tempa, żeby cokolwiek zrobić. No właśnie, bo przeciwnik sobie rzuci mistrz plag, mistrz plag, no i...
Wina z tego już nie będzie, ani nawet kompostu.
No i my nasze dwupunktowe nekery pożegnamy ze stołu. Ale cóż, jest jak jest. Hmm. Przeciwnik oczywiście dobrał dwóch mistrzów plag.
Trochę myślą, ale co począć?
Eee,
Wietrzyk z muchą to za mądra?
grajmy sobie uczennicę wiedźmy. Wiadomo, że ona się nie wzmocni, ale no... Coś trzeba zagrać, tak. Przeciwnik głos z zagrobu. Kolejne bardzo mocne zagranie. A my będziemy musieli spróbować uczennicą wiedźmy i tą, która wie. Czy to przebić? Nie wygląda naprawdę za dobrze. Jest trzydzieści punktów różnicy w tym momencie. trzydzieści.
Szparko, do siły w racicach, bo inaczej pani tyłek tam złoi.
Okej. Czy przeciwnik pasuje to? Nie. Przeciwnik zagrywa zablokowanie.
Mało kto zatroszczy się do naszego lasu.
A to sobie oczyścimy.
Świnki dalej nie rosną. No ale powiedzmy, że nadganiamy punkty. Zaczynamy nadganiać w każdym razie.
Proszę wybaczyć, wasza wielmożność, nie nadążam.
Także G N K N chodzi. I teraz patrzcie, teraz mamy potężne silniki.
Tu oczy mam tutaj.
Widzicie to? Czy wy to widzicie? Właśnie. Potęga. Przeciwnik jak spasuje. O, jest idealna sytuacja. Może nam siądzie.
Moce, którymi władam, zrodziły się.
Widzicie? Coś się udało. <laughs> Jest nadzieja. Gdyby przeciwnik tam wcześniej spasował, miałby dużo lepszą sytuację, moim zdaniem. A w ten sposób dziesiątka nam przechodzi. I teraz możemy wywrzeć presję sporą na oponencie. Mamy już Karantira, mamy Kościeja. Południcę wymienimy. Sirocco może się przydać. To mi się zasadniczo podoba. Ta ręka jest jak najbardziej solidna. I będę próbował tutaj przeciwnika na dwa zero porobić. Tak więc zagramy Kuchtę, potem zagramy sobie e, Karantira z Kościejem. E, potem tam Kościeja z dowódcą. I miejmy nadzieję, że jakoś to ugramy. E, liczymy na to, że przeciwnik może nie dobrał. W końcu gra Nilfgaardem, a jak wiemy, Nilfgaard może nie dobierać, prawda? <laughs> E, chodzą plotki, że kiedyś któryś Nilfgaard nie dobrał.
Arszenik czy Toria?
Okay. Czy my chcemy w ogóle to skonsumować? Żeby pozbyć się trutki? I don't know.
Przed nami nie ma ucieczki.
Na pewno gramy w ten sposób. E, chyba zjem, no. Niech będzie. Ale presja jest. To, to trzeba powiedzieć. Presja jest. Pytanie, na ile ta presja wystarczy do pokonania Nilfgaardu.
Jest pytanie, ile on tych trucizn ma.
Państwo mają wyszukane gusta.
No niekoniecznie musi mieć trzecią trutkę, nie? No jeśli dobrał trzy trutki, no to chwała mu za to. Wydaje mi się, że to pochłonięcie i tak było dobre. A widzimy, że Kościeja zostawił. Ciekawe, go nie zablokował. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego nie został zablokowany. Ale no, nie został, to nie został. Także kręcimy punkty. Pojawia się bal, ale na bal mamy odpowiedź, tak?
Mam coś na zmianę?
Okej. Kościeja zablokowane, ale mamy cztery sztuki larw, które jeszcze aktywujemy, tak? Więc jakby... No i tak będziemy grać dalej. No widzicie, nie miał przeciwnik kolejnej trutki, musiał rzucić Vincenta. Zablokujemy tutaj spragnioną damę. No i czy przeciwnik to wyrobi? Czy będzie dwa zero? Jest, ja mam nadzieję. Może się uda wygrać. Tak w sumie nie wierzę w tę talię, ale <laughs> może się uda, bo to nie wygląda najgorzej.
Jakież to idiotyczne prawo znowu sobie wymyślił.
Bez żartów, to nie wygląda najgorzej. Zobaczmy, jest dwadzieścia sześć różnicy. Przeciwnik ma dwie karty. Czy żeby się udało Open Nilfgaard porobić? Super, mega, hiper kościejo tą, która wie?
Wybacz mi, synu.
Ty! Udało się! Niesamowite! Cud się wydarzył! Udało nam się wygrać grę, także jednak ta talia jakiś tam potencjał ma i nie przegrywa. No proszę, nawet sam się tego nie spodziewałem. Ale no, w ten sposób kończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa, pa!